Hej, ja mam na imię Klaudia i witam na kanale Zaczytaj się w Azji. Osoby, które nieco dłużej subskrybują ten kanał, oglądały jakieś starsze filmy, zapewne zwróciły uwagę na nową nazwę kanału. Pomyślałam jednak, że chciałabym coś zmienić, jeżeli chodzi o nazewnictwo. Ten kanał jest jeszcze dość młody, ma niecały rok, więc kiedy zmieniać, jeżeli nie teraz? A wydaje mi się, że ta nowa nazwa podoba mi się troszeczkę bardziej niż książki azjatyckie, także od dzisiaj będę się z Wami witać faktycznie na kanale Zaczytaj się w Azji. I dzisiaj opowiem Wam o czymś z książkami powiązanym dość luźno. Skupimy się na postaci pierwszego i prawdopodobnie jedynego czarnoskórego samuraja w historii Japonii. Zapraszam. Jeżeli śledzicie growe social media, jeżeli śledzicie sceny wirtualnej rozrywki, to możecie domyślać się, co zainspirowało mnie do nakręcenia tego filmu. Otóż kilka dni temu w sieci pojawiły się zapowiedzi nowej odsłony gry Assassin's Creed, która ma nas zabrać do feudalnej Japonii. W ramach tej gry będziemy wcielać się w postać młodej Japonki. Nie pamiętam, czy było podane jej imię, jeżeli tak, to przepraszam, nie pamiętam. Natomiast w tej produkcji pojawi się też postać takiego legendarnego, niemalże czarnoskórego samuraja imieniem Yasuke. Trochę poszukałam w internecie informacji na jego temat i faktem jest, że niewiele udało mi się dowiedzieć. Natomiast postarałam się skompilować tę wiedzę, którą znalazłam i przedstawię Wam ją tutaj. Yasuke jest postacią niemalże legendarną, w tym sensie, że bardzo niewiele o nim wiadomo. W spisanej w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku kronice historycznej autorstwa François Soliera sugeruje się, że Yasuke pochodził z Mozambiku. Badania przeprowadzone przez osoby zainteresowane Yasuke sugerują, że być może nie pochodził on z Mozambiku, być może pochodził raczej z bardziej położonej na północ części Afryki, być może z terenów obecnej Etiopii. Sugerowałaby to jego postura, taki bardzo ciemny kolor jego skóry. Niejasnym jest też, czy Yasuke przybył do Japonii bezpośrednio z Afryki, czy gdzieś dosiadł się powiedzmy po drodze. Tak z tego, co wyczytałam, zanim misjonarze trafili do wybrzeży Japonii, odwiedzili też tereny Indii, więc być może bohater naszego filmu tam wcześniej się znalazł w jakiś inny sposób. Zastanawiające jest też to, w jaki sposób on w ogóle trafił na pokład statku. Rozważane było, czy był jakimś niewolnikiem, czy był wzięty na jakąś służbę. To jest oczywiście niejasne, pozostaje w sferze domysłów. Prawdziwego imienia bohatera też nie znamy. Na Wikipedii znalazłam dywagacje, jakieś rozważania na temat tego, jak naprawdę nazywał się Yasuke i tam sugeruje się, że być może było to Yasufe, Isufu, Isaac, Isaac. Tego się prawdopodobnie nigdy nie dowiemy, no bo też od tych wydarzeń minęły lata.
Nie wiemy, kiedy się urodził, kiedy zmarł, skąd pochodził. Wiemy natomiast, że pojawił się u wybrzeży Japonii w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym, kiedy to przybył na wyspy wraz z włoskim misjonarzem Alessandro Valignano. Dwa lata później, bo w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Yasuke trafił do Kyoto, gdzie miał okazję poznać ówczesnego daimyo Nobunaga Odę, który zafascynował się przybyszem, zwrócił uwagę swoim kolorem skóry, swoją posturą. W materiałach, które znalazłam, sugeruje się, że Yasuke był raczej wysoki, miał około metra dziewięćdziesięciu wzrostu. W materiałach gdzieś można znaleźć taką anegdotę, że daimyo nie wierzył, że ktoś może mieć tak ciemną skórę i nakazał Yasuke się umyć na oczach właśnie Nobunagi. Oczywiście nasz bohater koloru skóry nie zmienił, ale to może sugerować, jakie podejście w tamtym czasie było Japończyków do osób właśnie innego pochodzenia, że było to dla nich coś, coś zupełnie nieznanego. W datowanym na tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok tekście Shincho Koki lub Nobunaga Koki, czyli kroniki Lorda Nobunagi, możemy przeczytać krótki ustęp właśnie dotyczący czarnoskórego przybysza. Przybył wraz z misjonarzami czarnoskóry chłopak, czarnoskóry mnich, być może został uznany za mnicha przez to, że właśnie przybył z chrześcijanami. Miał dwadzieścia sześć lub siedem lat, miał bardzo czarną skórę, taką porównywaną z bykiem, wyglądał zdrowo, krzepko. Co więcej, charakteryzował się siłą dziesięciu mężczyzn. Lord Nobunaga zafascynował się postacią czarnoskórego wojownika. Poprosił misjonarzy o zgodę na to, żeby zostawili go pod jego opieką. Kiedy oni wyrazili na to zgodę, on nadał przybyszowi imię Yasuke, podarował mu krótki miecz, podarował mu dom, przyjął go jako swojego wasala. W listach misjonarza Louisa Froisa można przeczytać, że Yasuke nie za dobrze mówił po japońsku, przez co też raczej nie rozmawiał z lordem Nobunagą. Natomiast dzięki temu, że był właśnie silny i potrafił co nieco, jeżeli chodzi o sztukę szermierczą, jeżeli chodzi o sztuki walki, to Nobunaga zabierał go ze sobą w roli takiego ochroniarza. Yasuke pojawia się w zapiskach po raz drugi w tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku, kiedy to mówi się o nim w kontekście ocalałego z ataku na świątynię Honnoji. Tego ataku dopuściły się siły wrogie, przeciwne Nobunadze. Sam Nobunaga w trakcie tego ataku odebrał sobie życie lub też je stracił, ale przyjmuje się z tego, co widzę, że raczej popełnił seppuku. Yasuke, przeżywszy ten incydent, udał się do pobliskiego zamku, gdzie przebywał syn Nobunagi. No ale tam ponownie zaatakowały wrogie siły. Dowódca tych wrogich sił, Akechi Mitsuhide, na widok Yasuke ponoć stwierdził, że on nie jest człowiekiem, prawdopodobnie przez to, jak, jak wyglądał, jaki miał kolor skóry i nie zasługuje na śmierć honorową przysługującą wojownikom, przez co odesłał go do jezuitów.
I w sumie w tym momencie ślad po Yasuke się urywa. Nie wiadomo właściwie nic na temat tego, co się z nim działo później, kiedy on zmarł, czy wrócił w swoje rodzinne strony, czy pozostał w Japonii i tak dalej. Jak słyszycie, w historii Yasukego jest bardzo wiele niewiadomych. On wziął się niemalże znikąd, donikąd się udał. Sama postać Yasuke, mam wrażenie, jest bardzo inspirująca dla wielu twórców popkulturowych. Mamy, no teraz mamy grę oczywiście, która powstaje i na pewno zwiększy zainteresowanie tą postacią. Yasuke pojawia się także w książkach. Jest głównym bohaterem Netflixowego serialu anime o tytule Yasuke właśnie. Powstała też gra Nioh oraz jej sequel, w których pojawia się też postać właśnie inspirowana Yasuke. Jego postać pozostaje inspiracją dla wielu twórców. To, że bardzo niewiele o nim wiemy, sprawia, że wielu artystów może popuścić wodze fantazji i, i osadzić go w niemalże dowolnym settingu, tworząc z niego honorowego wojownika czarnoskórego, wysokiego, wyróżniającego się na tle niższych jednak Japończyków. Jestem bardzo ciekawa, jak przyjęta zostanie ta nowa odsłona Assassin's Creed'a, w której pojawia się ta postać. Czy będzie to wielki sukces wydawniczy? O to przekonamy się oczywiście za jakiś czas, bo gra ma wyjść w listopadzie tego roku, jeżeli mnie pamięć nie myli. Dajcie znać, jeżeli wiecie coś więcej, jeżeli zgłębialiście temat tej postaci gdzieś wcześniej na własną rękę, może oglądaliście jakiś poświęcony mu film, serial, albo graliście w grę, w której ta postać się pojawia. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!